Dzień dobry, drodzy przyjaciele. Witamy na naszym kanale. Dziś odmówimy szczególną modlitwę poranną, inspirowaną postacią ukochanego świętego Ojca Pio, dedykowaną narodowi polskiemu. Ojciec Pio jest przykładem wiary, oddania i miłości do Boga. Rozpocznijmy wspólnie dzień tą modlitwą, prosząc o łaski Boże i opiekę niebiańską dla każdego z nas. Dołącz do nas w tej podróży wiary i nadziei. Życie i duchowość Ojca Pio. Ojciec Pio z Pietrelciny, urodzony jako Francesco Forgione, był włoskim księdzem znanym ze swojej głębokiej duchowości i piętn, które nosił przez ponad pięćdziesiąt lat. Jego życie odznaczało się niezachwianą wiarą, intensywną pobożnością Eucharystii i głęboką miłością do modlitwy. Zapamiętano go ze względu na jego mądre słowa i współczujące serce, zawsze gotowe do pomocy tym, którzy szukali pocieszenia i przewodnictwa. Dla Ojca Pio modlitwa była istotą jego życia. Wierzył, że modlitwa jest kluczem do otwarcia Bożego serca i otrzymania Jego błogosławieństw. Powiedział, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem do serca Boga. Do Jezusa trzeba mówić nie tylko ustami, ale sercem. W rzeczywistości w niektórych przypadkach trzeba z Nim rozmawiać tylko sercem. Tymi słowami zaprasza nas do szczerej modlitwy, płynącej z serca, pełnego wiary i ufności. Zjednoczmy się teraz w modlitwie, na wzór Ojca Pio. Modlitwę tę dedykujemy narodowi polskiemu, prosząc o błogosławieństwo, opiekę i Boże prowadzenie dla nas wszystkich. Modlitwa. Drogi Boże, jesteśmy wdzięczni za kolejny dzień życia i za możliwość bycia razem tego poranka. Prosimy Cię, abyś błogosławił naród polski swoją łaską i opieką. Zainspirowani przykładem wiary i pobożności Ojca Pio, zanosimy do Was nasze modlitwy. Niech Duch Święty prowadzi nasze kroki i oświeca nasze decyzje przez cały ten dzień. Daj nam siłę, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom z odwagą i pokorą, abyśmy byli narzędziami Twojego pokoju i miłości, gdziekolwiek jesteśmy. Pobłogosław nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich, którzy napotykają trudności. Niech Twoje miłosierdzie i współczucie będą zawsze obecne w naszym życiu. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana.
Amen.
Zastanówmy się nad tą modlitwą i jej znaczeniem dla nas. Rozpoczynając dzień tak głęboką modlitwą, zapraszamy Boga, aby był częścią każdej naszej chwili, od najprostszej po najtrudniejszą. Poranna modlitwa nas wzmacnia, napełnia nadzieją i daje pewność, że nie jesteśmy sami. Idąc za przykładem Ojca Pio, uczymy się całkowicie ufać Bożej opatrzności i oddawać Bogu wszystkie nasze zmartwienia i radości. Wiara narodu polskiego. Polska to naród o bogatej tradycji wiary i pobożności. Naród polski na przestrzeni dziejów wykazywał się imponującą odpornością i głębokim zaufaniem Bogu.
Łączymy się dzisiaj w modlitwie z Polakami, prosząc, aby Bóg nadal błogosławił tej ziemi i jej mieszkańcom, napełniając ich serca pokojem, miłością i nadzieją. Dziękujemy, że byliście z nami dziś rano i podzieliliście się tą szczególną modlitwą zainspirowaną przez Ojca Pio. Obyśmy mogli wprowadzić mądrość i duchowość tego świętego do naszego codziennego życia, wzmacniając naszą wiarę i naszą relację z Bogiem. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, udostępnić i zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej takich treści. Niech Bóg błogosławi każdemu z Was i obdarzy Was dniem pełnym pokoju i radości. Do następnego!